Druga czakra, nazywana seksualna, to ośrodek seksualnej energii, która również odpowiada za naszą twórczość, otwartość na przyjemność, tworzenie związków. Jest ulokowana między pępkiem a genitaliami na wysokości kości krzyżowej. Jej żywiołem jest woda. Czakra ta odpowiada za wszelkie płyny w ciele. Jej gruczołem dokrewnym są jajniki oraz jądra. Do zablokowania czakry dochodzi zwykle na skutek błędnych przekonań na temat seksu. Innym powodem blokady tej czakry są traumy z dzieciństwa, kiedy brak dotyku, przytulania sprawia, że dziecko czuje się niewartościowe i niekochane. Zablokowana czakra sakralna może objawiać się przytłoczeniem, frustracją, ciągłym poczuciem winy, brakiem zaufania do innych, poczuciem wykorzystywania przez innych, brakiem zaufania do siebie, problemami w sferze seksualnej, anoreksja, bulimia, zaburzenia odżywiania, alkoholizm, narkomania, ale również uzależnienie od seksu, poczuciem wewnętrznej pustki. Proszę o napisanie w komentarzach cyfry dwa, kiedy nie czujesz radość życia i brak partnera. Proszę pisać jeden, kiedy e, masz uzależnienie, poczucie wewnętrznej pustki, poczucie wy- wykorzystywania przez innych. Jakich cyfr będzie więcej, na ten temat będę nagrywać filmy, które są potrzebne dla moich widzów. Kiedy ta czakra jest harmonizowana, to wtedy jesteśmy cierpliwi i spokojni. Kochamy siebie, lubimy towarzystwo innych, lubimy bliskość. Nasze libido jest wysokie, czujemy radość i swobodnie wyrażamy siebie. Dla harmonizacji tej czakry można nosić ubrania w kolorze pomarańczowym, słuchać odgłosy wody, szum morza, strumienia, rzeki. Kamienia. Kamienie są pomocne. Kamień księżycowy, pomarańczowy agat, pomarańczowy kalcyt, tygrysie oko, pomarańczowy awanturyn, pomarańczowy kwarc. Oprócz medytacji kolorów, dźwięków i kamieni, wspaniałą praktyką jest świadomie obcowanie z wodą. Kiedy pijesz wodę, możesz wyobrażać sobie, że ciebie nawilża, odżywia. I tak samo pod prysznicem możesz wyobrażać sobie, że jak woda spłukuje z ciebie wszystko, czego już nie potrzebujesz. Innym sposobem na harmonizację tej czakry jest obserwacja i ekspozycja na światło księżyca.